Czy Brutus powinien być na kanapie? Cześć, piesku. Ej, nabrudziłeś. Masz brudne łapki. I jak mam to sprzątnąć? Psy i biel to kiepskie połączenie. Weszło dość głęboko. Wiki, poczekaj. Te poszewki są świeżo uprane? Jak widać, poszewki mogą być też narzutkami. Najlepsze są te pasujące. Wystarczy wetknąć między obicie i położyć poduszki. Cześć, Brutus. Zostań. Jaki słodki pyszczek. A poszewki można uprać.
Zęby niemal błyszczą świeżością. No. A! Ryszard, nie! Czemu to zrobiłeś? Kolejny bałagan do sprzątnięcia. Niedobry kotek Ryszard. Do niczego się nie nadaje. I co z tym zrobić, prawda? Może jednak coś się da. Mam doskonały pomysł. Tym razem załóżcie gumkę na rolkę. Teraz Ryszard go nie zdejmie. Tak, to działa! Geniusz!
O nie, Fido dorwał się do sweterka Belli. Pieski są urocze, ale potrafią nieźle napsocić. No nie. Trzeba było odłożyć sweter na miejsce. Puść go! Baw się swoimi zabawkami, ale nie moim swetrem. Wygryzł spore dziury w moim nowym sweterku. Mamy dla was ciekawą sztuczkę na takie sytuacje. Wytnijcie rękawiczki z tego wzoru. Jak już odetniecie górę, skupcie się na wyciętych częściach. Zaszyjcie dookoła ściegiem krzyżowym od prawej strony i zostawcie otwarty dół. Potem przewróćcie. Zróbcie to samo z pozostałymi wzorami. Komu potrzebny sweter, skoro można mieć pasujące rękawiczki i czapkę? Zdaje się, że pogryziony sweter był miłą niespodzianką, prawda? A gdyby tak zrobić pieskowi czapkę z pozostałego materiału? Kto jest grzecznym pieskiem?
Ale fajny slime. Hmm, okej, muszę poprawić makijaż. Super. Jeszcze tylko włosy. Wyglądam doskonale. O, hej, kocurku. Ale z ciebie przystojniak. Chodź tu. Niech no cię wyściskam. Słodziak z ciebie. Ach, co on wyprawia? Ej, co robisz? Okej, widzę, że jesteś gotowa. Eee, masz zamiar tak iść? O nie, nie patrz, ale wtopa. Zaraz. Jego slime ściąga te farfocle. Wiem, jak temu zaradzić. Zdejmę nim wszystkie włosy. Sierść i puder też. Od razu lepiej. Kto by pomyślał? Wow, świetnie sobie poradziłaś. Okej, chodźmy. Nikt mnie nie przechytrzy. Hej, co tam? O, ale słodki króliczek. Ale nic z tego. Żadnych zwierząt. Zabieraj tego królika i zmiataj stąd. Okej. Nie martw się, Kicusiu. Ha! Dobra jestem w te klocki. Hej, wróciłam. Bez królika. Hmm, coś przede mną ukrywasz? Zaraz to sprawdzimy. Hmm, pokaż mi tę piłkę. Eee, okej. Dobrze, tylko <laughs> ostrożnie. Czyżby? Wszystko w porządku? Mogę wejść? Tak, proszę. Możesz wchodzić. O, ale się spociłam. Ale udało nam się! Możesz już wyjść, Kicusiu. Kochany króliczek. Nie znalazła cię. Dobrze, wychodź. Wezmę cię na ręce. Jesteś przecudowny. Kto ma taki śliczny nosek?
Och! Bilet poproszę. Wszystko w porządku, zapraszam. O, proszę przejść przed nami. Bardzo dziękuję. Oto mój bilet. Wiesz co? Przyjdźmy na późniejszy seans. Hmm, coś mi tu nie pasuje. Nie ma pani przy sobie żadnych zwierząt? Nie, nie, nie. To moje dziecko. Hmm, dziecko, mówi pani. Hmm. O nie, co ona robi? Proszę, dla maluszka. Och, gratuluję.
Cześć, malutka Dzidziu. Auć. Nie dotykamy. Dziękuję. A teraz pójdę obejrzeć film. Masz, weź sobie miśka. Tak, udało się. Wow, jaki słodziak! Spójrzcie na tego mordziaka. Bandzior też chce obejrzeć film, bo jest taki grzeczny. No pewnie, że tak, ale jest słodziutki. Kocham go. Najlepszy film ever. Łatwo nie będzie. Nie wiem, dlaczego mama nie lubi rybek. Są takie urocze. Przydałoby się więcej kawy. Zaraz. Ale ta podłoga skrzypi. Jak te dziewczęta się ubierają? Melanie, to ty? Hej, mamo. Ślicznie wyglądasz. I przyniosłaś mi kawusie. E, tak. Podejdź tu. Co za wpadka. Ale z drugiej strony nigdy nie przegrałam wyzwania. Wiem, co robić. Melanie? Wybacz, cała dla mnie. Wszystko w porządku? Mhm. Nie wiem, o co jej chodzi. Czekajcie, rybki. Już was wypuszczam. Mam nadzieję, że woda będzie idealna. Witajcie w domu, ale słodkie i do tego całe i zdrowe. Wszystkie pięć. Zaraz widzę tylko cztery. O, o, chyba nie. Wyłaź, rybko, wyłaź! Och, tylko się schowała. O mały włos. Chowanie rybek w buzi nie jest takie złe, ale sushi już chyba nigdy nie tknę. Oto mój bilet na film. Halo, pani śpi? Oto mój bilet. O, hej, nie może pan tego wnieść. Obowiązuje zakaz wnoszenia zwierząt. O, ale to nie mój zwierzak. Ach! Wow, nie sądziłam, że zemdleję na jego widok. Następny. Och, w końcu obejrzę film. Dobry. Hmm, co ona ma na głowie? Chyba nic takiego. To coś chyba się poruszyło. Co pani ma na głowie? Och, to tylko opaska. Skoro pani tak mówi, zapraszam.
Jest! Weszłam w ostatniej chwili. O nie! Gdzie jest Puszek? Na podłodze jest pająk! O nie! Dopadł mnie! Ratunku! Pomocy! A! Tu jest mój bilet. Fajnie. Nie wiedziałem, że zatrudnili pająka. O nie! Wrócił! A! Ups!